Witam serdecznie, drodzy widzowie, po dłuższej przerwie w nagrywaniu, z tej strony Jakub Cyber Gaming. Gramy sobie, może pamiętacie, w Stalkera Radiophobia 3, modyfikacja do Stalkera Cienia Czarnobyla. Udało nam się zdobyć dokumenty z laboratorium, właśnie udało mi się znaleźć brakujący dokument. I musimy wydostać się obecnie z Doliny Mroku i iść do kordonu. No zobaczymy, jak to dalej będzie. Zaraz startujemy, zobaczymy. Dobra. Obczajmy sobie, jakie tu mamy wyposażenie. Ogólnie jestem przeciążony. Mam dwa pancerze, kombinezon beryl wojskowy i kombinezon monolitu. Ten ma 4 pojemniki na artefakty. O, przepraszam was bardzo. Tutaj mamy ślimak, zdobyłem artefakt ostatnio. Plazmowy kaktus też zdobyłem taki artefakt i to. I ogólnie mamy dwa karabiny szturmowe w bardzo dobrym stanie. Dużo amunicji, także powinno być dobrze. Patrzcie. Nam się chce spać, więc musimy iść. Jeżeli nam się spać chce, mamy zamazany obraz. Mamy tutaj wróć do handlarza, główne zadanie. Dobra. A tutaj gdzie mamy wrócić po nagrodę? Tutaj. Zdobądź skrzynkę wódki dla silniaka. 20 butelek. A ile ja mam? 11. To jeszcze sporo brakuje. Dobra, idziemy na następną lokację. Zobaczymy, jak to będzie. Przejdź. A co ciekawe, sprawdziłem, że wyszedłem wcześniej, że ta lokacja nie jest dostępna przejście, póki nie zdobędziemy dokumentów z laboratorium. Taka ciekawostka, jakby ktoś chciał. O kurde. Dobra, te są zwykłe, mam mniej amunicji tutaj. To muchy jakieś mnie tu przeatakowały. Muchy jakieś za nimi latają. Patrzcie, to będę strzelał do nich z dystansu. Roznoszą zarazę. Tutaj można się zarazić właśnie zarazą. I jeżeli gramy my na przykład przeciwko kontrolerowi, może nas zombiefikować. I potrzebne jest lekarstwo, żeby się uleczyć. Znacznie utrudnili grę. Ale to też o to chodzi, tak? Tam słychać już jakieś strzały. Zwłoki uszkodzone.
Nawet nie wiemy, skąd to dobiega. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Wiem, że w kordonie. Tutaj jest schowek. Leki. I tu amunicja. No nic, ja to potem poszukam. Amunicji części mutantów, ale pierw pójdę tu do handlarza. Do wioski.
Ej, naznaczony, miło widzieć, że ciągle żyjesz i miałeś czas tu zajrzeć. Wejdź do środka, kroi się coś ciekawego, o czym chciałbym pogadać.
Właśnie nie wiem, czy drogę skracać tak, czy... O kurde. Kurde, nie ugryź mnie. Nie strzelaj, a kto tak mówi nie strzelać? Strzelaj. Nie strzelajcie, ale kto tam jest, wróg czy? Na biało.
Вбивайте мене, будь ласка! Не стріляйте!
No nie strzelajcie, ale ktoś tam strzela. Strzelać, a nie, że nie strzelać. Tutaj ktoś jest na pewno. Tu są jakieś trupy i na zielono coś. Wiecie co, wezmę sobie tu karabin ten. Naszego zabili. No, lipa. Zobaczmy, czy tutaj... Nie, to są te z początkowej mapy. Podoba mi się to, że zrobili tak, że trupy nie znikają. To jest fajne. Naprawdę. Tu gdzieś są wrogowie. Tak, bandyta tutaj. Czekajcie, gdzie ja cię widziałem? Giń. Zapiszemy, wiecie co, w razie W. Czyżby był tylko jeden? Nie chce mi się w to bardzo wierzyć.
Chociaż może był tylko jeden. Zobaczmy tutaj zwłoki. A, tylko jeden był. Tam chyba jest w skrzynce, tamte rzeczy są. Gdzie ta skrzynka z tymi rzeczami? O. A, dobra, weźmiemy. A, tylko jeden był. Właśnie jeszcze nie rozgryzłem, gdzie to się śpi. Chyba dopiero w obozie można spać. Dobra. Jesteśmy tu. Okej. No to idziemy tu. W razie W z karabinem w ręce. Ogólnie też jesteśmy głodni. Jeszcze. Nasz bohater jest jeszcze głodny. To jest ochrona elektryczności, krwawienie minus 100. Pasowałoby, wiecie co, kupić jakąś broń jeszcze, ale za bardzo bogaty to ja nie... O, tu anomalia jest. To jakiś błąd. Gdzie... O kurde, ale to już nie błąd. Dobra, nie będę marnował amunicji na każdego kundla. Pasowałoby się przespać, żeby nasz bohater odnowił siły, bo ten zamazany obraz to nie za bardzo mi pomoże w rozgrywce. Przepraszam. Mi się tak odbija, ale... Znajdź swojego oka.
Слушаю тебя.
Tak, słucham ciebie, tak, tak.
Добре там, де нас немає.
W którym miejscu jest ta skrzynka?
І якого дідька мене сюди понесло? Краще б удома сидів.
Ej, naznaczony, chodź
O, tu jest ogólnie...
От чорт знає.
tutaj raz, dwa, musimy pogadać.
Я оце дупою, мабуть, думав, коли про фотоапарат забувся.
Kto tam mnie woła, że musimy pogadać?
Хоч би міліція. Мужик, іди собі куди йшов. Що тут таке?
Gdzie to jest?
Ей, жерти ж хочеться. Чого тут досі ніхто регалії не дешевих?
Świetna kryjówka w piwnicy.
Не подихнути було.
Noktowizor.
По школьным звонкам. А теперь привыкайте, ребята, к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам.
O, tu się da spać. A, do 7 rano. Nie da się. Tak. No to śpimy do południa. O, mamy jakiś sen, patrzcie. Nasz bohater ma znowu jakieś objawienie.
Пеняйте на то, что сурова погода, не считайте, что строг командир без причин.
O, i zniknęło spanie, dobra, to wystarczy.
Предстоит вам всего за каких-то 2 года из вчерашних юнцов превратиться в мужчин.
Dobra, to jemy. Bo znowu jesteśmy głodni. Kurczę, patrzcie, ile nasz bohater lubi sobie zjeść.
Вам недолго носить эту форму, ребята, только будет всегда до седин на висках та закалка, что вы получили в десантных, продуваемых всеми ветрами войсках.
Jeszcze delikatnie. Gdzie jest ten safe w tej piwnicy?
Та закалка, что вы получили в десантных, та закалка, что вы получили в десантных, продуваемых всеми ветрами войсках.
No tak łażę, łażę i nie widzę tego sejfa. Chyba że nie tutaj. Ty chciałeś ze mną pogadać?
Пояснив би мені хто, чому тут люди стріляють у людей.
Чё тебе?
Тут живим лишитися і так важко. А вони без кінця серуться, а то взяти і послати цю зону до бісової мамці. Загнешся тут за котячий пчих, і слова доброго ніхто не скаже.
Ну, трохи не в тему.
Але от згадалося,
Patrzcie, tutaj jest atak najemników, chcą zaatakować stalkerów i prosi nas o pomoc.
піймали якось долговці хлопця Растамана з волі. Вирішили, що треба його потрясти, де чого заховано.
No i to zadanie jest tak samo w Stalkerze Cień Czarnobyla, ale tam było nie było określonej porze dnia.
А він, типу, ну ніяк не хоче колотися, поки не приперло його покурити. Дайте, каже, пихнути, так я вам усе розкажу. Ну, долговці повернули йому запас, він косяк забив, прикурив і сидить, значить, кайфує. Ну, запитують вони, де що? Показуй. А Растаман раптом як злякається. Хто тут? Чогось смішнішого немає в запасі?
Потягнуло ж
Мене сюди, дуроголового. Треба було таки ще банку тушонки взяти. Криш би не зірвав, а так щось малуватий запас виходить.
Dobra.
Zająć pozycję, czekamy na wroga, zachować czujność.
Все по местам. Ждем противника и не зеваем.
Oni już idą. Ja nie wiem, czy tu nie wejdę. Czy tu jest dobra pozycja? Nie. No taka se, żeby ich tu powystrzelać.
Oni są dosyć blisko już stąd. A mam granaty? Nie mam.
Ствол униз.
Może tu? Czy oni są daleko? Ogólnie oni się poruszają. Nieznana grupa najemników. A wiecie co? A najwyżej zginę. Spróbuję ich sam wyrżnąć. Najwyżej zapisałem grę. No, trochę będzie ciężko na otwartym terenie. O, widzę. Łazi tam już. Dobra, dwóch zastrzeliłem. Schowam się. Zastrzeliłem dwóch. Więc myślę, że jest dobrze. Trzeci padł. Kurde, dostałem. Chowaj się, lecz się. Naznaczony, umieraj! Nie umieraj! Dobra. On tutaj wbiegł jakiś stalker. Zapiszemy grę. Kurwa, jeszcze jakiś mutant się przyplątał. Przepraszam za to, kurwa, ale zaczepili mnie. O, zabił mnie któryś, mnie zadszedł z boku, ale jest to do wykonania. Dobrze, że otworzyłem ogień do nich, jak się nie spodziewali. Teraz zmienili pozycję już. Jeszcze te mutanty. Wiedziały, kiedy przyjść. Na żer. Tutaj gdzieś jest. Gdzie ty jesteś? Jest.
Jeśli ciągle żyjesz, czekam na ciebie. Musimy pogadać, naznaczony.
Udało się. Uratowaliśmy ich. Dobra, zbierajmy co się da. Dobra, tu jakaś broń. Udało się, za drugim razem, patrzcie, wycięliśmy ich. A było tak strasznie.
Super, jestem zadowolony. Mam nadzieję, że odcinek się wam będzie podobał. Kloka ma. Ja sobie go naprawię. O kurde, nie mogę już chodzić. Tutaj ma bardzo dobry stan tej broni. Kurde, co by tu zrobić? Nie mam pomysłu. Ta walizka mnie też trochę odciąża. Dobra, ten pistolet... A, nie mogę na razie. Dobra, jedną rękę zombie oddam. Mogę się ruszać? O! Całe szczęście. Jeszcze tam jest... Jeszcze tam są trupy. Różne zapasy, dobra. Patrzę, czy nie mają jakiegoś kombinezonu. No w dobrym stanie ten pistolet jest. No nie wiem, czy sobie warto zawracać nim gitarę. Zobaczmy, jak ten karabin. Celność dobra. Kurczę, tu jest właśnie za duży wybór tych, wiecie co, broni. Dobra, tu jest dwóch. I tam zabiłem też dwóch? Niemożliwe. To napromieniowane wyrzucę. Nie, tam są trupy z wcześniej. Dobra. Ważne, że ich wybiliśmy i że poszło w miarę sprawnie. No sami musicie to mi przyznać. Wiadomo, nie jesteśmy mistrzami, ale coś tam wam wyszło.
Что нужно, сталкер?
Всі бувають. Вони те, вони се, вони зону, як свої п'ять пальців.
O, dobrze, dobrze, pieniądze.
Якщо легко можете грошей на артефактах заробити, чого тут досі стерчите?
Ile za to chcesz? 3700 rubli. 14 flaszek wódki, też te flaszki dużo ważą, no ale wiecie co?
Слышали? Глубоко в зоне спать нельзя. Случаются такие кошмары, что можно и не проснуться.
Ale potrzebuję je, żeby wykonać zadanie.
Кто-то от разрыва сердца во сне. Ну?
Nienaznaczony. A pierw mówili, że jestem zbyt niedoświadczony, a teraz jak zdobyłem doświadczenie, to nie chce ze mną nikt iść. Nienaznaczony. Boję się z tobą iść w takie dziury w zonie włazić, gdzie ja bym godziny nie przetrwał. Chyba żebym miał na czujce stać. Wolę jednak tutaj na płytkiej wodzie i w towarach się znajdzie i żywy zostanę. Ty kurde. Wygodny człowieku.
Ну, рассказывай давай.
No tak. Rozkazy wydawaj. Bardzo, bardzo dobrze.
Widzę, że
O, znowu pieniądze, dobrze, dobrze. No, no, rozumiem, coś takiego. O, i jeszcze zabij stalkera, więc...
Победой бригадира поздравляет весь народ. Гармони, гармони играют на селе, а слава бригадира идет по всей земле. На груди его широкой засияли два ряда
Zestaw naprawy do pancerzy i hełmu. Ja sobie to wezmę, bo tam mam egzoszkielet. Kurde, tak drogo to? 8000. 7,5.
Возвращается домой. Встречайте, встречайте, товарищи меня, ворота открывайте для нового коня. От столицы до столицы, через дальние края. Лети, лети, победа, крылатая моя.
Ja sobie go wezmę, ten śpiwór. Ile tu stracę pieniędzy? O Jezu, ale stracę pieniędzy. Bardzo dużo.
Победа, ты моя, приеду я, приеду в родимые края.
Suma 97% ten AKMS.
Россия, ты, Россия, советская земля.
3,84. Obrażenia 0,1, obrażenia 0,8.
Россия, ты, Россия, советская
Ten karabin sobie zostawię. O, nie opłaca się go sprzedawać. Dobra, a to bym sprzedał. Sprzedałbym jeden artefakt. I sprzedałbym to baterię. Trochę tego bym sprzedał.
Dobra.
Nieźle. Całkiem w porządku.
Mamy śpiwór do spania.
Będziesz miał więcej, to wpadnij.
Naprawiamy pancerz wojskowy. Dobra, mamy 100%. Idealnie, patrzcie, udało się. Mamy 3 karabiny. Tutaj mam amunicji 120. Tu to. Dobra. A nie masz tu jeszcze nic ciekawego. A, już zrobiliśmy to. O, dobra. O, dał nam jakąś kamizelkę kuloodporną. <gasps> Uuu, szkoda, że... Kurde, nie wiem, czy ja nie wczytam tego save'a. I nie będę kupował tego i ja cię. Nie będę miał... Czekaj, tam muszę sprawdzić to. Ale dostałem pancerz. Szkoda, że nie sprawdziłem wcześniej. Dobra, to jest ten save. 17:44. 17, kurde, już za długo musiałbym grać od nowa, no nic. Odporność na chemię, na wybuch pancerz plus 50. 4 pojemniki na artefakty. No, przepraszam. Ale noktowizor drugiej generacji.
Co to za gówno?
Ogólnie RPG-7 mam też. Znaczy, zlikwiduj żwawego? A, aha.
RPG wiem gdzie jest, kurde, ale nie chcę się tam wracać, bo wyrzuciłem po wystrzale. 10 tysięcy. Ja to sprzedaję.
Nieźle. Całkiem fajny towar.
Naprawię sobie tu karabin. Dobra, jeden wystarczy. Tak.
Отличная штука.
I patrzcie, naprawimy sobie jeszcze karabin.
Łowu, stalkerze.
Tutaj jest zlecenie zabójstwa. Ile tu mam procent? 78. Naprawimy sobie ten karabin. No i w tym odcinku będzie to wszystko. Zakończymy ten odcinek.
Он такой крутой, что даже мне с ним не справиться. Ну, в общем, это, пришлось потом штаны застирывать.
Żeby zwabić żwawego, to potrzebowałem noża. Gdzie jest ten żwawy?
Тьфу, фуфло.
Блин, что там у тебя? Че надо?
Tolik.
Ну?
Fanatyk. Gdzie jest ten gościu? A, on tutaj sobie siedzi, dobra. Wykonamy zlecenie w następnym odcinku. To będzie zlecenie zabójstwa. Zlecenie zabójstwa. Okej, drodzy widzowie, w tym odcinku na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam was serdecznie, Jakub Cyber Gaming.